Wróć, nabroiłem ludzi czoku, kuta swędzi w dziób. Twoja córka po koncercie bita sperma do dna.
Nie, tak.
Tata pusta, Kamereczki Dave'a ma. Mieszam kokainę z whisky, meskalinę krzyki, lubię wydzielinę ścipki. Chcę waginę ćwiczyć, tej północy, hej, pomocy, weź się zmoczyła.
Będę twoim aniołem, będę ci śpiewał słońce, nabiorę cię japonem, a potem cię pierdolę.
Byłoby nudno, gdyby nie znaleźli mnie w kapuście. Byłoby smutno, gdybym nie zlał się na biuście. Moje jaja czekają, by się wypluścić. Pusta paja, siusiak się spuścił.
Mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave.
I koniec muzyczki!
Mów mi Dave, mów mi Dave.
To był K N, Mów mi Dave!
No to tak, to jest trzeci odcinek, a temat to jest przyjaźń damsko-męska. Chociaż wszyscy prawie wiedzą,
Będzie podzielona na dwie części.
chociaż prawie wszyscy wiedzą, że yy, każdy nie wierzy w to, że yy, yy, przyjaźń damsko-męska istnieje, ale yy, ona, yy, ona yy, ma bardzo...
Ja jestem świeżym dowodem na to, że istnieje.
No, a ja, no, ja mam przyjaciół damsko-męskich, no, ale mi się nie udaje, bo albo chłopak się we mnie zakocha, albo coś i dlatego tak.
No. Ona nie potrafi się przyjaźnić z nikim.
No i nie umiem się po prostu przyjaźnić z chłopakami, po prostu mam tylko, mam tylko ją.
I powiem wam tak. Ja potrafię się już przyjaźnić z chłopakami. No, ja się przyjaźnię z Damianem, takim, takim Oliwierem, z Kamilem, z Erykiem. Ja się jeszcze przyjaźnię.
Nie wiem, zabieram.
Dużo ich jest, nie umiem ich policzyć.
I słuchajcie...
Do tej pory z nimi nie chodzę. Nie mam ich ani nic chyba.
Dobra, a teraz taki ten, wiecie, że e, ja nie mogę mieć przyjac- przyjac- przyjaciela damsko-męskiego, dlatego bo e, na koncie już mam dziesięciu chłopaków, którzy się we mnie kochają.
Oła! No, a ja mam
Czyli, czyli, czyli Kamil, Eryk, Oliwier, Oliwier, Bosek, nie.
Oliwier. Mijasz już. E, poczekaj.
Nie, czekaj!
Eryk, Damian, Oliwier, Oliwier, Kowara.
Kamil, Eryk, um, Natan, taki jeden.
Kamil. Mówiłam Eryk.
E, ten taki mały, kurwa. Jak on się nazywa?
Ale od nas?
No taki mały. E, Andrzej, Patryk i jeszcze jeden. Krystian taki. I twój brat.
Dziesięć chłopców. Mój bracie. A, no tak. To jedenaście chłopców.
piętnaście.
I teraz powiem wam, ile my mieliśmy chłopaków. Ona zaczyna.
W przedszkolu miałam <clears throat> Maciek, Michał, An- Andrzej, Damian,
Jaki Damian?
Kuba, Natan, Um,
Jaki chłop... Jaki Damian? Zobaczysz.
I jeszcze taki Mariusz, to ty, a, y, i, i jeszcze Damian teraz, y, Kamil, Eryk, y, Kowara kiedyś, Banasiak, y, z keksikiem, Mar, Oliwier, Oliwier, y, y, i Eryk, i Kamil.
Kowara cały czas oni chodzą. Chodziłaś z keksikiem? No, zobacz. siedemnaście chłopców. Kraja. O matko, ja aż nie chcę wymieniać, bo się wstydzę. Dobra! Oliwier w przedszkolu. Szymon w przedszkolu. On miał Szymon? Dobra, to.
Nie wiem.
Z Damianem, Oliwierem teraz. Um, chodziłam ze Smulikiem.
Teraz chodzi z Oliwierem? A.
Eee,
Czarnecki!
Czarnecki!
osiemnaście jeszcze ten y, Maciejewski Dawid.
Nie, osiemnaście, dziewiętnaście. E, Czarnecki tak samo, Maciejewski.
Ty Maciejewski nie chodziłaś.
Chodziłam, zanim ty chodziłaś.
A, no to...
Poczekajcie, muszę to zapisać, bo już nie mogę liczyć. Damian, Eryk, raz przez dzień, Kamil, Oliwier, Oliwier w przedszkolu, Szymon, Czarnecki, Daniel, Maciejewski, z kim jeszcze?
Damian. Jakim?
Z kolonii taki Dawid. Chodziłam jeszcze z kimś, tylko nie pamiętam.
Jakimś Kubą. Z kolei.
O, no tak, Kuba. Jak on miał, taki, taki też z kolonii. Ja najwięcej chłopaków miałam na koloniach. Kuba, taki niedorozwój on był.
To też nie rozwoju.
Paweł! O!
No to dwanaście chłopaków ona.
Ale ja nie skończyłam.
A.
Paweł. Z naszej klasy ktoś chyba jeszcze był.
W naszej klasy już nie.
Zaraz mi się przypomni.
Kamil.
Jarmusz?
To
Napisałam go. Kurde, pamiętałam wszystkich.
mój Patryk.
O! Patryk. E, planuję jednego, ale nie wiadomo, czy to wyjdzie. Weź, ja z własnych chłopców nie pamiętam.
Może już?
Czekaj, muszę pomyśleć.
Głodna jestem. Głodna jestem.
Nie jadłaś śniadania?
Nie. <laughs>
Dobra, na razie jeszcze nie pamiętam.
No.
Krystian.
Nie powiem nawet jaki.
Ten ciota, co podobno okazał się pedofilem.
No.
No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na.
Wiesz, że jeszcze z Rylem, po, z Rylem, jak dobrze pamiętam, i Łańcuchowskim chodziłam.
Ona ma piętnaście chłopaków, którzy, z którymi chodziła.
No. No na razie tyle pamiętam, ale może się znajdzie ich więcej.
No, no to zobaczymy się w drugiej edycji Przyjaźni Damsko-Męskiej.
A i teraz wam zapomniałam powiedzieć. A teraz po tym chodzeniu przyjaźnię się tak. Z Damianem, z Erykiem, z Kamilem, z Oliwierem, z Damianem, z Danielem, sorry, pomyliłam imiona. I to wszyscy. Cześć, spotkamy się w następnym odcinku. W następnym odcinku będzie gość. Mój przyjaciel oczywiście, który z nią się też przyjaźni, tylko ona o tym nie wie.
Jak wam się spodobało? Łapka w górę, jak nie, to no to...
Zobaczę więcej w dół, to was wszystkich rozszarpię. Zrobię takiego, taki odcinek, co tak na... Po prostu...
Pa, pa!
Goodbye! Szybciej!